Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Darkest Dungeon. Tym razem idziemy na 12-funtówkę. Tak mi się wydaje przynajmniej. A, tu była jeszcze ta, no właśnie, Zamek Furii tu jeszcze był. Ale moment, moment. Bo idziemy na 12-funtówkę, tak stwierdziłem. Postacie, jak widzicie, jeden łowca nagród, jeden oprych, jeden okultysta i kuszniczka. No generalnie tak ciężko stwierdzić, co jest mocne na tą armatę, bo no wszystko jest mocne, można powiedzieć. To tam bardziej zależy to od tego, czy będziemy w stanie eliminować tego podpalacza, który tam jest. Co jest dla mnie ważne, znaczy tak, mam sporo pod te oznaczenia, tak, mam tu jakieś oznaczenie, właściwie każde jakoś tam się z tym oznaczeniem kombi. Tutaj teoretycznie jest zmniejszenie ochrony. Z tego co pamiętam, ta armata miała chyba z 20 albo 25% ochrony, więc możemy tym zmniejszać. No i nawalać w tą armatę, tak? Ona ma chyba tylko jeden ruch na turę, więc to oznaczenie za szybko schodzić nie będzie, na całe szczęście. Z nawyków mamy ciekawy, o właśnie, zwiększony zwiat i obrażenia u Wawazaura. No to umiejętności to już mniejsza z tym, chociaż ja nie wiem, czy ja bym... Ale nie, chyba nie. Będziemy używać tej doskoku awanturnika i potem strzału z bliska. W drugiej turze zawsze. Tutaj tak. Nawet ja bym tutaj się chyba pokusił o to rytualne cięcie, tylko zamiast czego? Zamiast tego chyba. No, rytualny sztylet będzie mocniejszy chyba, tak mi się wydaje. No i teraz tak się zastanawiam jeszcze nad tym, bo w dyliżansie nikogo za bardzo nie ma, ale czy kupować sobie to, Zamek Furii, bo to tak zwiększa obrażenia, szybkość, ale zmniejsza maksymalny PZ. No zawsze wszyscy mówią, że ta szybkość jest ważna i w ogóle. No i teoretycznie tak mam dwa przedmioty dla abominacji, no tylko że jedno jest jakby na postać ludzką, a drugie na postać bestialską, że tak powiem. No i wydaje mi się, że ten zamek jest jednak pod tą postać ludzką, w sensie 3 do szybkości plus 10% do obrażeń. Więc to ja to kupię, tak po prostu. I zobaczymy. I ewentualnie gdzieś to wykorzystam. Trochę mniej dostanę teraz z banku, ale to tam już wiecie. Wliczę to w koszta, dobra. 12-funtówka brygandów. O, trochę się tego boję, przyznam. Gdzieś tam z tyłu głowy mam sytuację, gdzie no ta wyprawa nie skończyła się jakoś super. Dobra, mamy ten? Nie, dobra. To bierzemy całe jedzenie w takim razie. Ile? No całe to może nie, ale o, nie wiem. Tyle. Knieja to może lepiej 3 łopaty. No pewnie jakieś rzeczy tu by jeszcze było warto zachować, ale to już może nie. To mamy to. Jakieś takie wezmę powiedzmy jedno i tyle chyba. Albo nawet nie. Jedzenie, łopaty i pochodnie. Najważniejsze rzeczy są. 35% szansy na zwiat. I zobaczmy, jak to wyjdzie. No bo tego jedzenia. No bo jakieś tam leczenie mamy, nie? Nie, no mamy dwóch healerów teoretycznie, więc chyba będzie git. Może łuska egidy? Nie, dobra, nie. Lecimy.
The wild whispers Of heresy roused the rabble to violent action. Such was the general air of rebellion that even my generous offer of gold to the local constabulary was rebuffed. To reassert my rule, I sought out unscrupulous men skilled in the application of force. Tight-lipped and terrifying, these mercenaries brought with them a war machine of terrible implication. The smell of sulfur and gunpowder hangs in the air.
Armata.
The war machine is close.
O, dobra. No tak, od razu idziemy w tą stronę, no bo wiadomo, że armata będzie w tym miejscu dokładnie. Więc to jest taka lekka przewaga.
In Radiance may we find victory.
O. Nasza przewaga w tym momencie się skończyła właśnie. I tu chyba mimo wszystko będę nawalał. No zobaczymy w co. O kurczę. On ochrony nie ma. Nawalej. 24. Teraz 6, 11. Nawalej. Tutaj oznaczenie może? Bo ma unik w sumie. A to zmniejsza uniki. To już lepiej tego byłoby chyba oznaczyć. Ale spróbujmy tego Goliata tutaj. Plugawego giganta. I tutaj riposta. No zobaczymy. Wściekły pościg. No, ten wilczu się będzie dwa razy ruszał prawdopodobnie. Wścieklizną mnie zaraził, świetnie. Oho. To się źle skończy. <laughs> Ojoj. <laughs> Ojoj. Ach jo.
Unnerved, unbalanced.
Krwawienie, ale to sobie wyleczymy bandażem chyba. W takim razie. Zwiększone obrażenie kontra naznaczony, no. Za wiele nie zadało. O.
Victory.
A, bo to jest na oślep, dobra.
Perhaps a turning point.
Ona może tego na oślep używać z każdej pozycji. Dobra, uleczmy to. Mimo wszystko. A tutaj, no... Zmniejszę mu ochronę, której nawet nie ma, więc... Okej. No to było na oślep, więc... No, a, serio, krytyk.
Mortality clarified in a single strike.
Jeszcze... A ja zużyłem bandaże oczywiście, no bo przecież dlaczego by nie? Co za badziew. No dobra, trudno. Jakoś może damy radę, mam nadzieję. Fajnie by było, gdyby on się już nie ruszał więcej, ale widzę, że to chyba niemożliwe, a jednak nie, dobra.
Press this advantage. Give them no quarter.
Dobra.
Trifling victory, but a victory nonetheless.
Trochę zaboli to krwawienie na okultyście. W ogóle mam nadzieję, że w miarę szybko uda mi się to tutaj ograć, bo no, nie mam za wiele czasu, że tak powiem. W sensie do publikacji odcinka, bo to chyba pół godziny dosłownie mi zostało.
Cruel machinations spring to life.
Świetnie.
With a singular purpose.
Ciśniemy do przodu. Kolejna walka? Nie, ale pewnie już w pokoju będzie jakaś. Chociaż tutaj widzę, że ta droga nie jest taka daleka. Zobaczcie, bo tu jest tutaj 4, potem tam 1. No, te korytarze nie są aż takie długie. Nie jest aż tak źle. I wydaje mi się, że zrobimy sobie postój po...
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
A może przed? Zobacz, jakie mam umiejętności obozowe. W sumie ich za bardzo nie sprawdzałem nawet. Oho, mhm. I kapliczka, ciekawe co ona robi tutaj. Bo tej kapliczki to szczerze za bardzo nie kojarzę. Na oślep. Precyzja. A! Prawie, prawie. Ale może się jeszcze ją uda tutaj wykończyć. No właśnie. Jakbyś trafił. Czekaj, ty możesz zaatakować tą umiejętnością. Mhm. No to robimy tak i tak.
Continue the onslaught. Destroy.
Them all. Dobra, udało się. W miarę, w sensie uniknęli tego. No nie, no znowu te zarodniki. No, chociaż tyle. Ech. W sensie ta drużyna nie jest aż tak bardzo wrażliwa na przemieszanie, bo tam coś tam jednak byli w stanie robić, nawet jak ich przemieszało. No ale to wiecie. Po co? Po co? Oznaczenie, bo co, skoro to mam, to korzystajmy z tego.
The blood quickens.
Strzał w truchło, tak jest. No wiem, że tu może nie gram jakoś super optymalnie, zawsze, ale to wiecie. Nie, żeby kiedyś było inaczej, nie? A trzeba było to dokończyć tutaj. Och, naprawdę. Chociaż z drugiej strony ona ma prawie 30 uników, no to się nie ma co dziwić. Oho, oho. Aha.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Oberwie jeszcze raz i bita będzie. Za 3. Tak jest, dobrze. Mamy to. Wystrzał. <laughs> Dopiero połowa HP. Jest. Chyba zwiększmy jego leczenie i będziemy go jeszcze leczyć trochę w tej walce. Dobra, całe szczęście. Po tego to by prawie zone-shotował. <clears throat> Niestety. Tak to wygląda. O, 20, 27. No i pięknie. Ale krwawienie.
Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
40. W ruinach taki bożek, jak się go dotknie, to chyba daje obrażenia. A tutaj? Leczy stres. Okej, no to lepiej było na tym, ale no nie wiedziałem, więc... A może to leczyło stres, a nie właśnie ten? Dawało obrażenia? No nie wiem. A może faktycznie? Nie, nie pamiętam. Nieważne. Ale w ruinach jest bardzo podobne Curio. Pyk, pyk.
The way is lit, the path is clear.
No.
We require only the The strength to follow it.
Znaczy nie chcę nic mówić, nie? Ale mamy 35% szansy na zwiat w każdym pokoju, a jak na razie nie było <laughs> żadnego, zobaczcie. I co, walka w tym jednym tutaj? No pewnie, że tak. Na całe szczęście tylko z dwoma grzybami. Więc nie ma tragedii. Mniejszy unik. No tym to by się przydało ochronę zmniejszyć. Zobaczcie, ile mają ochrony. A panie, no tych to będę klepał 3 godziny chyba. Zmniejszamy ochronę. I jeszcze oznaczenie. Mhm. Podstępny zamach. No oni tylko to mogą używać, więc... Aha, to jeszcze zaraża. Mhm, świetnie. Mam jakąś odtrutkę, czy nie? Otóż nie.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
No to to nie wygląda zbyt dobrze, ale dobra. <laughs> No zobaczcie, Dismas, znaczy ten Wawazaur najpierw był ostatni w kolejce, a teraz był pierwszy. I wykonał dwa ruchy pod rząd.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
A może lepiej by było, ale nie, no chyba nie. Ta riposta jest w miarę spoko. Na tym oprychu. O, zwiat pierwszy, no niesamowita sprawa. Mamy jeszcze <laughs> dwie walki przed nami? Wow. To nieźle. Znaczy dwie walki, co najmniej dwie walki, bo tam jeszcze na tych dwóch coś może być. Ej, co ja przeoczyłem? Aha, takie coś. No, już nie pamiętam, co to dawało. Dobra, tam mniejsza z tym.
The light, the promise of safety.
Mhm. Wspaniale. Ochrona, ochrona. <laughs> No dobra, wykończmy może jednego z tych gargulców. A tego byśmy oznaczyli, ale tym... A zrób tak. No.
Another one falls.
Ale to było na oślep. Ona strzeliła w losowy cel. Akurat w tego rannego. O. No to niby mogło być lepiej. Albo dobra, wykończmy tego drugiego też, może jak się uda. Chociaż tutaj ja chcę chyba oznaczyć teraz, nie? No właśnie. No to trudno, niech zostanie ten jeden gargulec.
A time to perform beyond one's limits.
Jeszcze. Dobra, jest COVID. Jakbym miał za mało stresu. To może zarazić?
This returns even the boldest gaze.
Ty, chwila, co? Ta umiejętność może zarazić chorobą. To fajnie. Jeszcze ogłuszenie, no tak, tak, wiadomo, wiadomo. Nie może być za łatwo. To co, leczenie już, czy jeszcze nie? <clears throat> Ach, dobij tego. Mimo że już miał swoją turę w tej rundzie, to
A brilliant confluence of skill and purpose.
rzut czaszunią i stresik. Jej. No cóż.
Their cursed champion falls.
O! No i dobra, teraz wygrać to i robimy obóz. Raczej.
Ghoulish horrors brought low And driven into the mud.
Nawet troszkę się podleczymy jeszcze. Wiadomo, że teoretycznie można by po walce, kiedy <clears throat> rzucimy kuszniczką leczenie i wtedy to leczenie z tych prowiantu też jest mocniejsze, ale może nie panikujmy aż tak.
Eradicated.
Dobra, jeden padł. No z drugiej strony to nie jest aż tak dobrze, wbrew pozorom, bo teraz jak któryś zaatakuje, to może przyzwać tego dużego. Ślimak. Ślimak przyzywał? Nie. To było jakieś takie, nie wiem, śluzowe natarcie? Nie. To się jakoś inaczej nazywało. Cytokineza, o właśnie. I nadmiar ektoplazmy. Cytokineza. No cytokineza to na pewno był podział.
Destroyed.
A ten nadmiar ektoplazmy, no widzę, że nakłada stres, ale co poza tym? Nie wiadomo.
Annihilated.
I to ściąga stres, jak już wiemy.
Success so clearly in view.
Okej.
Or is it merely a trick of the light?
I teraz pewnie obóz. I teraz tak, tu mamy, widzę, właśnie obrażenia. Kontra wielkość 2. Tam nie będzie żadnej wielkości 2, więc to jest bez sensu. Walka dystansowa. No, teoretycznie wszystko poza tym doskokiem awanturnika jest dystansowe, więc może być. No plus musimy też jeszcze to użyć oczywiście. To już by było 8, no to niewiele nam zostaje. Jak chwila, zwiększa tylko na siebie, zwiększa stres o 15, jeden kompan. Obrażenia zwiększone. O, to by było. O, albo to plus 2 do szybkości dla wszystkich. Tylko na siebie. Celność, obrażenia, kryt. Ej, kurczę, naprawa kuszy. Ej. Są dobre rzeczy, to jest 6 łącznie. Jak użyję tego, zostaje mi 2. Tego czyszczenia broni bym wtedy nie użył. Ale to też daje, i to jest nawet więcej w sumie. No, ta kuszniczka, kurczę, to by było 8. No jakoś tak to widzę właśnie, no. No dobra. To rozbijamy obóz. Chyba, tak? Mam nadzieję. Tak.
Circle in the dark. The battle may yet be won.
Na pewno musimy to, tak? Zapobiega nocnym zasadzkom. I teraz to, co mówiłem, czyli naprawa kuszy, żeby ta kuszniczka była bardzo mocna. Rozkaz wymarszu, dla wszyscy plus 2. Ona też, czy nie? Nie, ona nie. No i mogę użyć, no co? <laughs> Tego mógłbym teoretycznie, tak, żeby zwiększyć obrażenie jeszcze komuś, ale wolę zmniejszyć stres komuś. Albo kurczę, jakby i tak zwiększyć obrażenie jeszcze bardziej. Albo jemu na przykład. A, wiecie co? Nigdy tego nie używałem chyba. Let's go. No. Teraz tylko obrażenie mamy. Aha, to jeszcze mogę zdjąć ten debuffa. Minus 2 szybkości? Chwila, co? Aha, bo ona dostała minus 2 szybkości, dobra. No, no 3, no. Okej, no będzie się ostatnia ruszała po prostu i tyle. Ale i tak raczej będę chciał nakładać oznaczenie tym typkiem i dopiero potem strzelę kuszniczką, więc wszystko teoretycznie jest okej. Odpocznij.
As the The light gains purchase. Spirits are lifted.
Tylko bez niespodzianek już, dobra?
Purpose is made clear.
Aha, dobra, bo jeszcze Skowyt. Skowyt jeszcze działał. <laughs> No to ciekawa niespodzianka w sumie, ale... No mógłbym w sumie, ale to po walce z bossem na pewno. Jeszcze mogę się wyleczyć ewentualnie, jak ktoś jest ranny. Nie. Ty masz debuffa i w sumie? A ściągnij tego. To...
The match is struck. A blazing star is born.
Patrzę na umiejętności, czy są odpowiednie. Chyba tak. No ewentualnie flarę, ale nie, flarę nie. Lecimy, dobra. Let's go.
A marvel of technology.
O!
An engine of destruction.
Próbujemy go zaciukać jak najszybciej. Bo tutaj chciałem to, więc no, zróbmy tak. Tylko teraz tak, no, Wawazaur musi trafić. I teraz... No zaryzykuję, no co to. Kto nie ryzykuje, prawda? Teraz tak, mogę rzucić to, mogę to rzucić, a mogę tak zrobić. Zrób tak, dobrze, udało się. Uff. Za to mało obrażenia, ale zwiększył się teraz, zwiększyły obrażenia. 32% obrażeń. Wow. No i teraz fajnie by było, żeby Wawazaur i Kuszniczka nawalali w tą armatę. A reszta może w tego w sumie. Aha, tego, że trzeba do niego dosięgnąć. Mhm. No to zmiana planów w takim razie. Ty walisz w armatę. Chyba że po prostu skupić wszystko na armacie tylko i nie atakować nawet tego podpalacza. Ale nie wiem, czy to się uda. Raczej nie. A, tylko teraz. No dobra. No, ostatecznie. Mhm, fajnie.
Decimated.
No trudno. Tutaj zwiększone obrażenia kontra naznaczone, więc nawalamy, póki jest oznaczona. Jeszcze dwie rundy. Okay. No to jest strasznie losowe, w sensie ja tak tutaj się nawet nie zastanawiam za bardzo nad tym, bo to jest strasznie losowe, no bo jednak on ma dużo uników, tak, więc no szansa, że go trafimy, znaczy szansa, że go nie trafimy jakąś umiejętnością jest bardzo wysoka, nie? No.
Obliterated.
Teraz się udało, no to możemy resztą nawalać. I z tego co pamiętam, ale możliwe, że źle pamiętam, to, aha, bo na tego buffa, aha, bo ona jest odporna na debuffy, aha, czyli od tej ochrony i tak nie zniosę. No trudno.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
No, coś tam mówiłem, ale już nawet nie wiem. No najwyraźniej nie było to ważne.
A singular strike.
O. Kryzys za 28. No i bardzo dobrze. No też generalnie już się raczej trzeci raz nie zamierzam wybierać na funtówkę. To będzie wtedy już chyba 16-funtówka, nie? Bez 8 funtówka, teraz jest 12 funtówka i potem jest 16 funtówka jeszcze. No, coś tam pamiętam. Mhm.
The ground quakes.
Ile jeszcze chyba zostało? 18, dobrze.
A corpse of twisted metal and splintered.
No i koniec.
Wood. At home amongst the hills.
No i mógłbym teraz na tego Shamblera iść, ale no... To się źle skończy. No kolejny item dla kombinacji.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Ech. Za Shamblera się dostaje chyba przedmiot antynacki, nie? Jeden tam z kilku. To była mapa antynata chyba. No nie, no bo on mnie przemiesza. I jakby jeżeli kuszniczka, no właśnie, zobaczcie, jak jest kuszniczka w pierwszym miejscu, to tylko na oślep może walnąć. On może leczyć. W sumie to rytualne cięcie. To zawsze może doskoczyć, no ale kurczę, no. Ty nie możesz być na ostatnim. To się nie przyda. To już prędzej. To ciekawe by było w sumie. Zapora. Ale może lepiej tak. Albo to zapora jednak. Tu jest niby okej. No i te macki, kurczę. Leczenie, oznaczenie. No bo to już jest jednak, wiecie, no. Nie taki najprostszy ten szambler, bym powiedział. Nie najprostszy. Flara na oślep. Oznaczenie, może bez oznaczenia i flarę. Bo oznaczenia mamy inne, prawda? Mamy dwa inne oznaczenia, no właśnie. Więc może nie. Wścieklizna, co to daje? A, to było tak w miarę okej. Bo to celność obrażenia, a tutaj na depresję dostał. Świetnie. Bo ktoś na niego napluł. Spróbujemy. Dobra, najwyżej się będę wycofywał. Trudno. No jakby. Czekaj, czekaj, tutaj. Tylko teraz tak. Ty na koniec. I chyba wolałbym, żeby kuszniczka była gdzieś tutaj. Tak na wszelki wypadek. I tu możemy też... Nie, albo nie, niech tak zostanie. No dobra. <clears throat> Najwyżej nie zdążę tego odcinka wrzucić. Dobra.
A star spawned horror.
Okej. Ochrona, unik, odporność to sobie jakaś tam jest. 116 HP. Jezus Maria, to jest boss tej wyprawy. Ale mówię, jakby co, to będę uciekał. To fajnie by go było ogłuszyć w sumie, nie? Ale no chyba się nie, raczej nie uda. Dobra, no sporo mu zadałem w pierwszej turze, ale to wystarczy. Niezłomny postęp. No i te gluty trzeba było wyjaśnić, nie? Dość szybko. Czy nie? Cholera. <laughs> Czekajcie, czekajcie. Nakryta 40... No 40% nakryta było, halo.
I to jakiś taki dolny pułap chyba wylosowało. No właśnie, bo jak one atakują, to już jest lipa, nie? No nie, no czemu go nie dobiłeś? <laughs> No, nie po to atakuję nim. Dobra, kolejny raz, dawaj. Dobrze, teraz kryt.
Devastating blow.
31. Jest blisko, jest blisko. Nie jest źle. Tylko Wawazaur niech przeżyje. I co? Tutaj. Nawalamy w oznaczonego. Za ile? Za 11. Nie, to lecz tutaj, lecz. Krytyk za 34. Ej, dobra, to się chyba uda. To się chyba uda. Moi drodzy, to się chyba uda. To będzie pierwszy szambler, którego się uda pokonać? No okej, dobra. Uciekajmy. Pff, teraz? 9 HP, dobra. No ta macka już jest niezniszczalna w tym momencie. Mhm. Dobrze. One uciekają te macki, czy nie?
It could be dismissed as a fever dream, if not for the corpses.
Nie, nie uciekają. Cholipka. No ten to po prostu poza skalą. Dobra. Na oślep? No, nie trafiłaś, okej. No na 50% odporności. Znaczy ochrony. I teraz będziemy miał jeszcze więcej? A nie. Okej, bo zdechł. Zwój Antenata. Plus do biegłości leczniczych, plus do biegłości stresujących.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Uuu. O kurcze. O kurcze. Ej, to? To na tego, no na healera, wiadomo, na jakąś tam kapłankę czy coś, ale przede wszystkim, moi drodzy, na tego, no, Arlekina. Plus 25% do umiejętności leczniczych. Dawaj mi to wszystko, dobra. No, to już niepotrzebne. To też. No zgaduję, że to będzie więcej warte niż 250, więc weźmy to. A złoto? No to już się nie opłaca w takim razie. O kurczę, dobra. Udało się. Byliśmy Shamblera, moi drodzy. A! <laughs> Udało się, wow. Wow. Och. Chorób trochę nazdobywałem, ale <laughs> padaczka jeszcze. <laughs> Jezus Maria. Tak, depresja, wścieklizna, wścieklizna i padaczka. Okej. No to będzie leczone. Znaczy wścieklizna jeszcze jest spoko, ale...
The beating heart of the gambling hall.
Rozbój biały dzień.
Now bloodless and still.
Żulernia jest zablokowana. Szynk koszt minus 50, Zamtus koszt minus 50%. O, okej. Może być. Czarna śmierć została leczona. O panie, co to było? I mamy teraz, gdzie to jest? Tutaj. Zwój Antenata. I to są takie przedmioty, bo generalnie możemy te antenackie przedmioty zdobywać na wyprawach normalnie, tak jak gdzieś tutaj pójdziemy na przykład, to gdzieś tu powinny być jakieś nawet, o, to na przykład, tak, pistolet Antenata. To są antenackie i możemy je zdobywać. Natomiast jest chyba 5 takich przedmiotów, chyba 5, a właśnie antenackich, które możemy zdobyć tylko i wyłącznie pokonując Shamblera. I też jak pokonamy kolejnego, to nie możemy zdobyć dwa razy tego samego itemu, tak? Czyli jak pokonam Shamblera po raz kolejny, to już zwój Antenata mi nie poleci. I chyba właśnie najlepszymi itemami tam właśnie był chyba zwój i mapa, która bardzo zwiększa szansę na zwiat. I coś jeszcze tam dawała chyba. Na pewno coś dawała jeszcze. I to jest, no, Ale zwój Antenata jest bardzo mocny, tak mi się wydaje, że to był jeden z tych mocniejszych przedmiotów, więc bardzo, bardzo dobrze. Co my tu mamy za kolejne wyprawy? No, upośledzony miąższ. No to możemy tam iść w sumie następnym razem. Jak nie będzie, <laughs> otóż czwarty zwój mógłbym zdobyć, ale chyba nie. No nie widzę tu ciekawszych rzeczy, a to na to można by iść nawet, teoretycznie. Mamy postacie, one pójdą do leczenia, do odstresowywania. Zobaczmy jeszcze Diligence. No jest kapłanka, ale na zerowym poziomie, więc no nie. No niestety nie. No dobra, w takim razie co? Ja ten odcinek wrzucam, bo zaraz mi się czas skończy. No i tyle. Na razie.